Moi drodzy, sezon kąpielowy jest za nami, ale jak widać kąpielisko Karłów żyje. Dzisiaj spotykamy się po raz 11 na Biegu Karpia. Biegu Karpia, który jest organizowany od 11 lat przez Ośrodek Sportu i Rekreacji i Gminę Milicz. W tym roku biegną z nami również Brokelman, Stawy Milickie S.A. oraz Nadleśnictwo Milicz, te firmy czynnie się włączyły w organizację dzisiejszej imprezy. Impreza jest bardzo udana, fajna pogoda, mamy 120 uczestników na trasie, a oprócz tego dla najmłodszych jest bieg Karpika, który odbędzie się tutaj trasą wokół naszego tego pięknego obiektu, czyli tutaj kąpieliska Karłów. Bieg w tym roku się cieszy większą popularnością niż w zeszłym roku. Mamy, tak jak wspomniałem, 120 uczestników. No i mieliśmy też zapytania o czy są jeszcze wolne pakiety, dlatego też myślimy, że w przyszłym roku będziemy ten bieg starali się jeszcze bardziej rozbudować.
W tym roku bieg jest trochę w innym terminie, tak?
Bieg jest troszeczkę w innym terminie, ale on się wpisuje w całe te obchody tutaj Dni Karpia na ziemi milickiej. Jest 2 tygodnie później. Zawsze był organizowany przy okazji też festiwalu Karpia, a w tym roku mamy troszeczkę później, ale jak widać z pogodą trafiliśmy, także chyba wszystko będzie super i zapraszamy do wspólnej zabawy.
No tym razem za bardzo nie mam wyjścia, bo jest tylko 5 km. Świetna pogoda dzisiaj, frekwencja 100%, także nie wiem, czy w ogóle się załapię na numer dzisiejszy, ale my w Dolinie Baryczy świętujemy poprzez święto Karpia, które mieliśmy już 3 tygodnie temu i oczywiście przez wspaniały bieg Karpia, którego w tym roku mamy 11. edycję. No, jeszcze raz powiem, super pogoda, super, że mamy wszystkie pakiety zostały wyprzedane. Życzę wszystkim powodzenia i biegniemy.